Ten mangaka nie potrafił rysować, ale historia, którą opowiedział, była tak mocna, że rozwaliła internet i zmieniła mu życie. Jeszcze w szkole jego szkice wyglądały, jakby były zrobione na projekt plastyczny i nie wyróżniały się niczym specjalnym. A on nazywał się One, twórca One Punch Man i Mob Psycho sto. To on udowodnił, że w mandze nie liczy się rysunek, tylko umiejętność opowiadania historii. One publikował swoje pierwsze prace w sieci, bez techniki, bez kontraktu, za darmo. I to wystarczyło, żeby przyciągnąć miliony. W końcu odezwał się do niego Yusuke Murata, mistrz rysunku, i zaproponował współpracę. Tak powstała wersja, która zmieniła grę z amatorskiego webkomiksu w jedno z najlepiej narysowanych anime dekady. Sezon pierwszy zrobił absolutny szał, animacja od Madhouse wyglądała jak kinowy film, a Saitama stał się ikoną internetu. Seria sprzedała się w milionach, a One Punch Man trafił do mainstreamu poza Japonią. Ale później przyszedł sezon drugi i wszystko się posypało. Inne studio, mniejszy budżet, słabsza jakość. Fani byli rozczarowani. Teraz zapowiedziano sezon trzeci i cały fandom znowu czeka z nadzieją, że wróci ta energia z początku. Bo to anime pokazało, że nawet z prostego pomysłu można stworzyć coś, co zna cały świat.